Mateusz Gamrot po świetnym pojedynku z Jeffersonem George'em. Możesz y, wytłumaczyć y, historię tego kopnięcia na samym początku walki? Bo, bo była historia.
Te...
Słyszałem w szatni.
Była, e, nie, znaczy to miał być...
Ewolucja tej techniki, ona była inna.
Znaczy no, to miał być kolano w sumie z wyskoku po przekroku, ale no nie doszło to kolano, gdzieś tam ten George się odsunął trochę i odruchowo jak wyprostowałem, wiadomo, w kolanie, no to wyszedł front kick latający jakiś tam. Cieszę się, że w ogóle doszło do tego twarzy i że go trafiłem, bo chyba poleciał nawet po tym.
Tak.
Tak, albo właśnie nie pamiętam, bo mam takie emocje, tak adrenalina ze mnie zeszła, no, że dużo, dużo nie pamiętam z tej walki, no ale no cieszę się, że to wyszło, nie?
Tak, upadł, przewrócił się.
Skoro wychodzi, tak że działa, może to przetrenuję w klubie i kiedyś znokautuję z kimś, kogoś. <laughs>
Przez, y, był taki moment, kiedy wydaje mi się, że go, poza tym jak go przewróciłeś, był jeszcze moment, kiedy go chyba zamroczyłeś. Był po, po jednym z twoich uderzeń właśnie. Widziałeś to? Czułeś te, ten moment?
Znaczy, nie pamiętam. Teraz szczerze powiem, ale po czym? Po uderzeniu? Po kopnięciu?
Po uderzeniu, to była wymiana jakaś.
Kurde, nie pamiętam, powiem ci. Jeżeli tak, no w, z jednej strony fajnie, ale z drugiej strony szkoda, że nie dokończyłem tego. Skoro był gdzieś zamroczony, mogłem pójść za ciosem, pójść to dokończyć. No ale dużo pracy, naprawdę dużo pracy przede mną jeszcze. Wydawało mi się, że robimy, znaczy robimy bardzo dobrą robotę w klubie, bardzo ciężko trenujemy. Wydawało mi się, że ta jakaś moja postawa już jakoś coś tam reprezentuje w tej, choćby w stójce. Ale no jednak nie, jeszcze dużo, dużo pracy przede mną, ale jestem, mam motywację, jestem zdeterminowany, także myślę, że będę nokautował w tej stójce.
Takie, takie elementy właśnie jak ta kontrola ręki, kiedy byłeś u góry i kontrolowałeś rękę rywala za jego plecami, tak? Czyli uniemożliwiałeś mu w pewnym sensie obronę. To są takie triki, które gdzieś tam e, specjalnie ćwiczycie. Założę się, jestem w stanie pójść o zakład, że to Andrzej jest właścicielem takich technik. Dobre są, świetne.
Znaczy, no to, to są niuanse takie w parterze, prawda? Wychwycić rękę, uderzyć drugą, gdzieś przechwycić, oszukać, tak, to, to są zasługi naszego trenera, fenomenalnego trenera, no bo tak jak nas przygotowuje do każdej walki, to, to naprawdę możemy się dziękować mu za to, że tak mamy. Eee, szkoda, że no nie ubiłem go z tego, bo to naprawdę jest dobra sytuacja, że jest ręka wykluczona tu i mo można by było go skończyć z tego. No szkoda, że tak się nie stało, ale będziemy pracować dalej.
Jakby sytuacja z, z tym pasem jest skomplikowana z dwóch powodów. Po pierwsze, Irokez nie może walczyć, po drugie, wiem, jak bardzo nie, nie lubicie takich pojedynków pomiędzy przyjaciółmi, tak? Ale nie wiem, jesteś na, taki, na tyle zdeterminowany, że jakby Irokez wrócił do zdrowia, to chciałbyś walczyć ten pas, bo mia, masz już dobrych kilka pojedynków, tak?
Znaczy no Irokez no wrócił już do zdrowia, będzie bił się w październiku, będzie walczył o pas. No nie chcę się wypowiadać na ten temat na razie, no poczekajmy do października, zawalczy w obroni pas. Mam, znaczy jestem przekonany, że wygra w obroni ten pas.
No, no nie chcę nawet o tym rozmawiać nawet.
Czy jesteś w stanie po prostu też poskromić tak naprawdę tą, tą chęć yy, zdobycia pasa, póki go ma Irokez?
Znaczy nie, pas chcę, bardzo, bardzo chciałbym pas, nie? Ale zobaczymy, no czy Iro nie zmieni kategorii wagowej, nie?
No tak.
Także no poczekajmy, no, czas, mam nadzieję, że czas to rozwiąże jakoś na naszą korzyść.
Zatejpowane kostki to oczywiście efekt tej kontuzji niedawnej.
E, to znaczy, no kontuzja już dawno została wyleczona. Chciałbym właśnie podziękować z tego miejsca e, Pawłowi Reichertowi z Wrocławia, który się mną zaopiekował, oraz również Maciejowi Nowakowi z, z przychodni Dynasplit w Poznaniu, który się od razu mną zajął po przylocie ze Szwecji. E, kontuzja już no, nie odzywała się od dłuższego czasu, ale tak formal, e, formalnie chcieliśmy zatejpować, żeby, no nie daj Boże, gdzieś się noga nie wyśmiknęła po kopnięciu, że coś się nie odnowiło, tak chcieliśmy, żeby było na tip-top wszystko zrobione i stąd te tejpy na nogach.
Jesteś w stanie przywołać jakieś takie myśli w momencie, kiedy miałeś zapięty ten trójkąt, bo wspomniałeś, że on był bardzo blisko, że byłeś zamroczony. I o czym wtedy myślałeś? W jaki sposób z tego wyjść oczywiście?
E, no muszę przyznać, no, żeby no, miałem biało przed oczami, <laughs> miałem, pamiętam to jak, no, jak przed chwilą by to było, że miałem biało, miałem gwiazdki przed oczami. Przeszła mnie myśl, że mówię, no nie, no koniec, ale, ale nie, znaczy właśnie przeszła mnie ta myśl chwilowo, ale automatycznie pojawiła się druga myśl, że no nie odklepię, no nie ma, nie ma takiej możliwości, żebym tego odklepał, wolałem spłynąć tam niż to odklepać, no ale udało się wyjść, udało się wyjść, także no cieszę się <laughs> bardzo, dziękuję.
A odklepałbyś, czy wolałbyś stracić przytomność? I ostatnie, mam nadzieję, że tego mi nie zrobisz, ale no ta, taka historia ze świetnym zakończeniem, to teraz chyba możesz zdradzić historię fryzur klubowych.
No nie, no jak już jednej żeśmy nie zdradzili, to już będziemy sztywni do końca i już
No dobra, może, może ktoś się wygada.
może ktoś się inny wygada.
Bardzo ci dziękuję i gratuluję jeszcze raz.
<laughs> Dziękuję.